Ready, aim, and fire your gun. Nothing can cool me down. Wine on Venus, hot like the sun. Whoa, nothing can cool me down. Got my stilettos on fleek, nothing can cool me down. See the shadows dancing on me, no, nothing can cool me down. And before the night is over, I'm
Karina, wstawaj, spóźnisz się do szkoły zaraz. No już, pobudka, jest już siódma. Mm, Dobra, już wstaję. Okej, już idę. Proszę, kochanie, tutaj masz naszykowane ubranie. Ubierz się i, i zejdź na dół na śniadanie. Tata ci dzisiaj odwiezie. No okej. Okej, to jestem gotowa. Mogę iść na śniadanie. Mamo, już schodzę!
Tu viens le soir, danser sur des airs de guitare et puis tu bouges.
Mm, no okej, już jestem. A przepraszam bardzo, gdzie jest śniadanie? Bo z tego co wiem, zeszłam tutaj po to. O, skarbie, już jesteś. Przykro mi, ale taty, tatusiowi się śpieszy dzisiaj do pracy i dlatego nie będziesz mogła zjeść śniadania w domu. Spakuję ci kanapkę i zjesz sobie w szkole na przerwie, okej? No dobra, to ja może pójdę na górę spakować szybko książki, skoro nie jem śniadania w domu. Yy, zaraz wrócę. Dobrze, skarbie, idź się spakuj tylko szybko, ja będę czekał przy samochodzie już. Kochanie, tata już jest w samochodzie. Mm, jedź się do szkoły i bądź ostrożna. Papa, skarbie. Pa, mamo, przecież jadę tylko na kilka godzin. Wiem, wiem, ale lepiej, żebyś uważała. No dobra, to pa. Pa, skarbie.